Jołka, z tej strony Sigrid shybridge. Na tym kanale będę nagrywała Star Stable Online. Dam wam link w opisie do tej gry, ale zanim zaczniecie oglądać, dajcie subika z dzwoneczkiem i trzydzieści łapek w górę, na początek będzie ok. No to zaczynajmy. Dzisiaj nie wiem, co sobie zrobimy, ale pomyślmy. Hmm, może pokażę wam Rancho Starshine. O, pokażę wam. Okej, dobra. I tu są takie boksy. Nawet jeszcze ludzie są tutaj. O. I ten. No, tutaj jest taka jakby, nie wiem, żeby zostawić sobie konia albo nie wiem. I tutaj niedaleko jest weterynarz. O, przeskoczę se, jeśli dam radę. Nie dałam rady. Fajnie. Okej. No dobra. Skaczę. Dobra, tu jest weterynarz. By ktoś chciał wiedzieć, to tu jest weterynarz. Okej. Okej, okej. Teraz no, mogę wam też pokazać mój klub. Jak chcecie do mojego klubu wpaść, to e, piszcie w komentarzach. Ja was dodam. Dobra, to pokażę wam. Mam tyle osób w klubie, chyba szesnaście czy ileś tam. No i tutaj są takie dużo osób. Jestem tutaj właśnie właścicielką klubu i jak ktoś ten będzie chciał, to mogę też mu zmienić rolę. Ale jeszcze jakby ktoś chciał, to o klubie. W każdą sobotę są spotkania. A plan tygodnia, zobaczcie tutaj sobie, o taki plan tygodnia mam. I reguły. Koń klubowy rasa, koń fryzyjski. Mam nadzieję, że kupicie go, jak nie będziecie mieli, bo po prostu no, on jest takim klubowym koniem, więc no po prostu będzie fajnie. Jak kupicie, wtedy będzie bardzo fajnie i będzie tak. No. Jeszcze taki mam strój klubowy. O taki. No dobra. Okej. Okay. No może, o Jezus. Jakieś bugi, okej. Dobra. Okej. Okej, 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 dobra. Yy, mogę wam pokazać teraz moją stajnię.
Okej. A tak w ogóle wbijajcie na kanał Wika M S P, pisane razem i wszystko z małej. Subskrybujcie, dawajcie łapki w górę, bo to jest moja siostra. I mam nadzieję, że dacie łapki w górę pod każdym filmem. No, a ja jestem w ogóle tutaj nowa, to jest mój pierwszy film na tym kanale, więc bardzo mi będzie miło, jak zostawicie subskrypcję i łapkę w górę. Oczywiście subskrypcję z dzwoneczkiem. No i tu są takie konie, ale wiem, jak łatwiej pokazać wam tak. Tak pokażę, i tu są moje wszystkie, wszystkie konie jeszcze tu są w pastwisku, bo po prostu nie ma miejsca. I no po prostu, no, nie ma miejsca. Okej. Dobra. Dobra, wyjdźmy z stajni. Co możemy... O, mam pomysł. Pokażę wam bugi w Star Stable. No dobra, to przejdźmy już do robienia bugów. No dobra. O Jezu, jakiś koń się tu kręci z dziewczyną. Okej. No dobra, dobra. Lecimy do Fortu Printa, jeśli ktoś gra, to wie, a jeśli nie, to nie wie. Okej. No dobra. Okej. Dobra, jesteśmy w Fortu Printa. Teraz chodźmy na plażę. Okej. Idziemy na plażę. Ja tak. Uff. I hopsasa. Wow. Że mój koń to przeżył w ogóle. Okej. Okej. Dobra, pokażę wam tego buga, bo tutaj na przykład wy... O, tutaj nie można galopować, ale teraz robię takiego buga, że będziecie mogli galopować ile chcecie, ale nie można przy tym skakać. I jak wyjdziecie z wody, to po prostu już nie będzie wam działał ten bug. Więc dobra, tutaj schodzimy z konia. Okej. Teraz łapiemy konia za ogonie. O, dobra, to trochę potrwa. I idziemy z nim na taki mostek. Okej. Okej, dobra.
Mam nadzieję, że tutaj nie ma tego rekina, bo tutaj jest często rekin i ja, ja raz do niego wpadłam i koń się poranił. No dobra. O dobra, tutaj może być. Dobra, i teraz musimy zrobić tak, żeby koń wpadł do wody. Ale to nie jest proste, ale czasami się to udaje, więc... No, chodź do tej wody, please. Dobra. Nie. Tak, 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 proszę cię. Proszę, jest. Dobra, i teraz. To polega na tym, że musicie teraz wsiąść na konia tak. No dobra, zaraz to okiełznam. Nie! No, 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 no. No nie, ja nie mogę tego zrobić. Okej, dobra. Nie wiem, coś się stało, ale okej. Jest, okej, dobra. I teraz ten Bóg pomaga, a że możecie galopować. Ale jak skaczecie, to już niestety ten bóg nie działa. Ale teraz jedziemy do Moorland. I dobra, to bierzemy podwózkę do Moorland. Okej. Bierzemy podwózkę. O Jezu, to zawsze tak długo trwa. O, w ogóle zobaczę, bo tutaj mi przyszła jakaś poczta. I zobaczę, kto to po prostu. Bo jestem bardzo ciekawa. Kto to jest? Dobra, tutaj jest ta poczta i zobaczymy, kto to jest. Okej. To jest moja koleżanka, którą po poznałam w Star Stable. I teraz przepraszam.